Dla wszystkich tych, którzy uważają, że Zachód jako kategoria kulturowa stanowi jakąś jedną całość, lekcją pokory powinno być ten spór francusko-amerykański, ale nie ten spór, o którym wszyscy teraz mówią, czyli ten spór o łodzie podwodne, że Francuzi się plują o to, że Australijczycy mieli kupić łodzie podwodne z napędem klasycznym, benzynowym na ropę, a tymczasem będą kupować od Francuzów, od nich właśnie, a tymczasem będą kupować amerykańskie z napędem nuklearnym. Oczywiście w naszym kraju jest taka jazda na Francuzów za każdym razem, czy to zasłużona, czy to niezasłużona, po prostu jakby z automatu ona wchodzi, że wychodzimy z zasady, że Francuzi zawsze plują o nic i nie mogą przeboleć, że Amerykanie są najważniejsi. Niezależnie kto rządzi we Francji, niezależnie czy to jest rozsądnie w miarę zachowująca się w miarę Trumpa, czy też zupełnie zdziwaczała Ameryka Bidena. Tymczasem Macron i Francja mieli problemy z Bidenem już sporo przed, chociaż na pewno z biegiem czasu, jak znam historię, a znam historię najnowszą z obserwacji i wiem, jak to potem wygląda w rozprawkach studenckich, artykułach prasowych, artykułach internetowych, a także nawet w książkach czasem, nie łapie się tego, co było przedtem, a co było potem. Na początku jest amerykańska totalne spieprzenie sprawy w Afganistanie, przy czym rację ma rozmówca Ziemkiewicza niedawno, który powiedział, że nie ma żadnego równego przełożenia między Irakiem i Afganistanem. Irak to jest kraj o tradycjach demokratycznych, mimo wszystko, o tradycjach parlamentarnych. Tam wprowadzanie demokracji to nie jest zły pomysł. Wprowadzanie jej w Afganistanie to jest zły pomysł. Interwencja w Afganistanie powinna mieć gatunek policyjny i potem stuknąć Osamę i uciec. Interwencja w Iraku może być znacznie bardziej kompleksowa, połączona z takim nation building. I tak powinno się o tym mówić i ja o tym już wiele filmów zrobiłem pod tytułem Inwazja w Iraku tak, inwazja w Afganistanie nie. Mimo że jeżeli już w ogóle dominuje jakiekolwiek rozróżnienie, a nie wrzuca się wszystko do jednego wora, to zazwyczaj się chwali absurdalną interwencję w Afganistanie, a nie potrzebną i słuszną w Iraku. W Afganistanie może nie absurdalną, ale taką, że od początku było wiadomo, że będą z tym ogromne problemy. W każdym razie, kiedy Amerykanie zwinęli wojsko jako pierwsze i zwinęli lotnisko, które mogłoby zabezpieczać jedno z lotnisk, które mogłoby zabezpieczać drugie z lotnisk, i w ten sposób cywile, a także współpracownicy cywilni afgańscy i cywile amerykańscy zostali narażeni na śmiertelne niebezpieczeństwo, wskutek idiotyzmów Bidena. Już wtedy Macron, chwała mu za to, miał wielkie problemy z Bidenem i z USA, mówiąc, że USA są całkowicie niegodne zaufania jako sojusznik pod rządami Bidena. I to właśnie pod rządami Bidena. Przypomnę, że jedyną połajankę, jaką złożył Emmanuel Macron na głowie Trumpa, było to, że Trump jest za bardzo nacjonalistyczny. To była jedyna połajanka dla Trumpa. Natomiast dla Bidena jest o wiele poważniejsza połajanka i ja to podkreślam, bo nie wiem, czy to dociera w ogóle do Polaków, że to wcale nie jest tak, że Macron lewak, Biden lewak, Trump prawak i teraz jest jechanie po Trumpie, ho, ho, Biden, hurra! Nie, tak wcale nie jest. Biden się wydawał, że będzie ostro nastawiony na brexitową Anglię i Boris Johnson się martwił, zobaczył, że Biden nic nie ma do Anglików i Boris Johnson, konserwatysta, gościł Bidena bardzo przyjaźnie, bo odetchnął z ulgą. Natomiast lewicowy, ale nie lewacki, ale lewicowy Emmanuel Macron stwierdził, że taka Ameryka woke, czyli ta Ameryka przebudzona lewicowo, ta Ameryka spod znaku Floyda, Lloyda, Floyda, Lloyda, Floyda i Belemene, Melemene, Melem, no to ta Ameryka jest kompletnie nie unreliable, tak? Nie można na niej w ogóle polegać. I to było dużo przed tym zakupem Australijczyków, że Australijczycy zakupili to, a nie to. Nawet się zastanawiam, bo pamiętajcie, że my wielu rzeczy nie wiemy, tak? Tak jak mówił Stanisław Michalkiewicz, którego nie lubię, ale i uważam, że jest to ściemniacz, ale to mu się udało, że ja przecież nie wiem, bo ci politycy mi się nie zwierzają. To u niego lubię. Powiedzonko, no mi się też nie zwierzają. Więc cholera wie, może jest tak, że Biden się zemścił, sprzedając Australijczykom te łodzie podwodne. Albo jest tak, że się obudził, że w Afganistanie nawalił, to zróbmy chociaż coś przeciwko ekspansji chińskiej i pomóżmy Australii, albo może przy okazji też stwierdził, że wbije nóż w plecy Macronowi właśnie za tą połajankę wcześniej. Przypomnę, że sytuacja w Afganistanie była tak dramatyczna, że Wielka Brytania, a Francja jeszcze bardziej nosiły się z zamiarem przekonania Bidena do zrobienia interwencji powtórnej, żeby osłonić bezpieczeństwo z udziałem służb tych komandosów i innych takich elitarnych oddziałów, żeby Francja nie ma komandosów, ale ma elitarnych szturmowców, którzy pełnią podobną rolę, Ale Anglicy mają, oni wymyślili w ogóle komandosów w postaci SAS, które naśladowały potem Green Berets i Delta i te inne amerykańskie, między innymi i to GSG-9 w Niemczech, mnóstwo innych takich, Grom i tak dalej. No i to wszystko by było więc widać było, że Macron tutaj przedstawiał się jako człowiek poważny, a na tle niepoważnego Bidena i to chyba przylgnęło trochę do Bidena i tutaj Biden mógł się ewentualnie zemścić, ale myślę, że jednak tak bardziej to chciał odbudować swoją renomę, chociaż trochę. Może nawet nie on, może on jest kompletna już geriatria, tego nie wiem, ale może chociażby Antony Blinken, prawda, chciał odbudować swoją trochę zszarganą reputację przez dokopanie Chinolom. No więc trudno powiedzieć. Lewica w Australii, czyli Partia Pracy, bo w Australii jest tak, że prawica to partia liberalna, a lewica to partia pracy. Jest to najbardziej logiczny nazewniczo podział na całym świecie między lewicą i prawicą. Ja kocham w ogóle Australię pod względem politycznym. Są całkowicie tak jak trzeba pod tym względem, że nie ma żadnego chaosu nazewniczego, ideologicznego. No więc Partia Pracy, czyli lewica tamtejsza, obawia się, że to, że oni dostaną te jądrowe napędy, to jest slippery slope, czyli śliski taki stok, nie wiem jak to się na nasze mówi, równia pochyła chyba, na nasze to by było, do tego, żeby była także uskuteczniona właśnie technika, która by mogła pozwolić na budowanie bomby atomowej. A tak, a Bartosiak mówił, że być może nawet te obawy są słuszne. Ja mam nadzieję, że one są słuszne i mam nadzieję, że Australia dostanie broń atomową z wielu powodów. Po pierwsze, żeby się mogła bronić, a po drugie, Australia nawet gdyby jej odbiło, to jej bomby nie dolecą do Polski, bo to jest drugi kraniec ziemi. Więc kraje, które mogą mieć <laughs> bomby, na przykład wiecie, że ja się nie boję pakistańskich bomb atomowych, bo one mają takie zasięgi, te nośniki dla nich, że raczej do Polski nic nie doleci. Ja się boję, gdyby Iran dostał bombę atomową i to boję się nie jako człowiek Zachodu nawet, czy natowiec, którym też jestem oczywiście, tylko jako Polak już też.
Tak, w Australii bardzo mocno łamie się prawa antyszczepionowców, ale to dlatego prawdopodobnie, że Australia jest krajem bez prowincji. Tam wszyscy Australijczycy mieszkają w średnich lub dużych ośrodkach miejskich, a zatem <coughs> jest bardzo intensywne i po prostu to im się wymyka spod kontroli. Także ja bym się tak na miejscu Grzegorza Brauna i tych innych się aż tak tutaj nie fapał z powodu Australii. No ale na pewno jakieś nadużycia są, wszędzie są jakieś nadużycia. No to tyle. Następny temat inny będzie.